Zrób to i dodaj Infinity potem.
O chuj chodzi z cydrami.
Wszystko.
No mam teraz 6 na razie.
A za ile? Za ile?
Ty, masz jakiś łuk wolny?
Srebra, złota, miedzi.
Mam.
Chcesz pożyczyć?
Pierdolę, dobra.
Nie, mam jeden tylko.
Ale ja ci go za chwilę dam, do screena tylko chcę. Chcę go tylko do screena.
Poczekaj, no dawaj Olsza, jesteś Olsza. Cinkrof, no daj to Infinity, chodź tu! Poczekaj, zaraz się ogarnę. Cinkrof! Gdzie on kurwa jest? Cinkrof, ty słyszysz? Halo! Halo!
Nie jestem taki głupi.
Jak to nie jesteś taki głupi?
Nie dam się zrobić w
Wyskakuj z łuku, pożycz na chwilę.
Skakuj z łuku, tutaj admin nie patrzy. Zaraz dostaniesz przykopę. Tutaj się
Nie no, poka na chwilę łuk, bo chcę sobie zrobić taki sam, dawaj.
Dobra, kasujemy go, no właśnie.
Dobra, chodź.
Kasix, mam problem.
Cinkrof!
Daj łuk. Daj łuk! Daj łuk!
Pożyczysz łuk? Pożyczysz
Pożycz łuk!
Wyjebie się i będziecie mieli w chuj przejebane, serio.
Biją mnie, pomocy!
Nie no właśnie, wiesz co?
My go nie bije! On jest zabłąkany. On jest zabłąkany.
Zawsze można się przyjść, napić. No,
Ta muzyczka tutaj, no ta muzyczka
Nie, co to?
No robi.